No, z tej strony w dzisiejszym odcinku nawet nie uwierzycie, co się stało. Poza tym, że będziemy kosić gdzieś ubin, to chciałem powiedzieć jedno, że miałem nagrany 33-minutowy odcinek z tej serii, ale usunąłem go z plików i YouTube jakby go nie... Albo ja go usunąłem i on wtedy nie poszedł do YouTube'a i straciłem filmik, więc przepraszam, nie będzie filmiku dzisiaj, czyli czwartek. Czwartek? Dobrze. Tak, czwartek dziś jest. Czwartek nie będzie filmików, teraz tu nagrywam czwartek, a w piątek będzie filmik, oto właśnie ten, co teraz nagrywam i chcę mieć długi teraz filmik, żeby wam to wynagrodzić. Dzisiaj sobie dużo porobimy i tam kosiłem owiec i prasowałem belki, zbierałem i belek uzbierałem z tego 260 belek, więc tu mam dużo, od razu się zabieramy za granie. Jak widzicie, jest ósma już. 8:42, ja muszę to do dziewiątej, potem do dziewiątej nagrać. Dobra, kosimy sobie to. Więc wykosimy to, akurat tam belki są poustawiane i zrobiłem jedno pole na ziemniaki. Już początek sezonu i się zgrymasiło wszystko. Będę go prawdopodobnie ten filmik w nocy wrzucał. Albo jeszcze jeden sobie po prostu nagram. Ale to chyba po tym, żeby był od razu trzeci. Żeby sobie zagrać już do soboty, bo w niedzielę i teraz robimy jakby daily i nie wiem, no daily, czyli codziennie odcinki. Raz nie obiecuję, że będą codziennie, ale będę się bardzo starał, więc nie będę tak robił. Nie zrobiłem tego specjalnie, nawet nie wiedziałem o tym, że tak się da, więc nie zrobiłem tego specjalnie i przepraszam was. Ale teraz będzie wlatywał ten odcinek i będziemy orać dziś łąkę moją, największą porę numer 45. I tam na tamtym odcinku, co nagrałem sobie, jak coś, oglądajcie moje odcinki z najlepszym tym i jakości. Dobra, jest git. Jak coś, to w najlepszej jakości, a na tamtym odcinku robiłem sobie na polu numer 15. Numer 15 i 42, 41 zbierałem belki. Dokładnie.
Tu mało chyba sypnie, więc nawóz na pewno to 2 ton nie będzie. I zmieniłem na tryb normalny, więc żeby szybciej, bo bym mała seria, abym już miał 50 tysięcy. Kupiłem, sprzedałem brony piątki, kupiłem brony dwójki z wałami, jak ja mam w prawdziwym życiu. My mamy czerwone, tylko tu są szare. O, właśnie, kurnik postawiłem. Niedługo chcę bina postawić. Tutaj bina chcę postawić. Przywiozłem wapno, to też trochę wyniosło. I co jeszcze? I chcę niedługo nowy ciągnik kupić i to nie będzie C385, ani C3, ani 912, ani 904. Zobaczycie w krótkim czasie jeszcze. No, dzisiaj jest drugi odcinek. To jeszcze tak. Drugi odcinek. Jeszcze 16 odcinków. Wytrzymacie? Ale będą pod rząd teraz cisnąć z tą serią. No, teraz będę pod rząd cisnął z tą serią, bo ona mi się mega podoba. Teraz będę drugi odcinek nagrywał. Też ten będzie długi. Naprawdę sorry, że nie będzie odcinek czwartek, ale zaraz będę na sobotę nagrywał, więc to też jakiś cud będzie, że od razu na sobotę. Workę będę, znaczy wapno będę robił. Akcję wapno i kultr. Niedługo 30 będę sprzedawał, bo ciapek mi niepotrzebny. Założy się do Fatura chyba, da się. To mu się założy i da się. To mu się założy. Będzie on ciągał i teraz. A nie będę się 30 bawił. Bo ona też prawie moich maszyn nie pociągnie, a są mała, nie pociągnie. Nawet brąz z tymi wałami. Dziesiątka już pociągnie, to już ona lepsza. Tu ogólnie na tym całym polu będą ziemniaki, więc szykujcie się po siewach, żeby do oceny sadzenia ziemniaczków. 30 chyba. Może. Bo trzeba orkę zrobić.
Już mam 6 minut, a ja prawie mam wykoszone pole. Dobra, lecę tu dalej. Wiecie, taki tu kącik zostawiłem i tam jest wapno wysypane. Takie pole za domem. Akurat ta, myślę, żeby tu łąkę zostawić, ale mówię, pole zrobię. Będzie fajnie. I tu na kostki zostawiłem, bo tu kostki są. Ładnie wyorałem. Ale idzie. Powiem wam, idzie. Wyjąłem bizona. Trochę musiałem poczekać, żeby to urosło. Fajna tekstura w ogóle jest. No, moje odcinki z farminga się powinno oglądać 1000, 1080 i 600 FPS-ów. Coś takiego. Bo wiem, że słaba jakość jest. I to ja to wiem. Och, sorry. Was buchnąłem, bo musiałem się podrapać. Dobra. Akurat ja lubię to pole. Bardzo fajne to jest. Ja bym tu lucernę zasiał i sprzedał. No. O panie. Musiałem jaka zostawić, żeby to zrobić. 84%. No to tu. Słuchajcie, rozglądałem się za jakąś przyczepą i znalazłem fajną też autosankę, bo celuję się w autosanki. O, od razu mówię, autosankę bym kupił sobie, wiecie jaką? D4055, ale żeby miała 4 tony. No. I dzisiaj też nowy nabytek. W następnym odcinku nowy nabytek, czyli w trzecim odcinku. Fajny nabytek też będzie, bo mogliście zauważyć, że go nie było od początku. I tu 2 tony będzie. Nie wiem, czy ja nie sprzedam od razu tego, ale sprzedam w następnym odcinku już. Od razu. No jo, jak będę zaczynał. To się tu przyjadzie, wiecie czym? O kurde. 60. Albo ciapka weźmiemy, jego ostatnie momenty. O. Tutaj jest, widzicie? Ta broń. Czekajcie, bo się... Już. Stary bucu. Sorry. Zdenerwowałem się. Ja go tu katuję. To nie 60. Pamiętajcie, który ma 60. Nigdy się 60 katować w polu się katuje, ale na drodze nie. 30 można katować. Tu, tu, tu. Jedźże, gracie.
Hamuj! Ty hamulców nie masz. A w sumie nie będę robił, bo niedługo będę sprzedawał. O Boże, co jest pod mapą? Co Venturio zrobił pod mapą? Co to jest? Słup? Ej, to jest jakaś... Tu się rów zaczyna? Tak, to jest od rowu, patrzcie. Jaki kanał normalnie. Kanał na YouTubie Kuba GT. Oj, ostrość, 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 halo, ostrość. Ciapkę zgaszę. A w sumie, no, a potem nie będę mógł odpalić, bo mi braknie benzyny, jasne. Gaś tego dziada. Kurde. Kopałem. Jeszcze tak z tymi nowymi nabytkami nie będę się rozpędzał. Jak będą codziennie wchodziły te nowe odcinki, to tak się, nie wiem, fajnie rozwijać. To się drze, ale dobra. Która jest już? Ja mam minut 10. Dobra. Akurat się to skoszę. Będę miał zrobione do końca. Jeszcze będę chciał. No, później wrzucać ten odcinek, żebyście mieli. Sorry, że nie było, ale przepraszam. Ja się też dziwię, czemu nie ma odcinka. Odświeżałem tyle razy i nie ma. Ale się zdenerwowałem się na siebie. O Jezus, no, usunąłem go przecież z plików. A trudno. Aż się żyje. Już go nie odzyskam. A fajny był, fajnie, fajnie się. 60 tam w ogóle nie była ruszana tu. Citroenem jeździłem z o kurde, Citroenem jeździłem z wozem. No fajnie te pługi Bometa. Bo ja bym bardzo chciał kupić sobie, jak już będę miał ten nowy ciągnik, pług tego pługa. Tę czwórkę pługa. Tylko muszę... I do niego jeszcze brony. To chwila, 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 moment. A to sprawdzę, jakie tu brony można mieć do niego. O kurde. I talerzówkę to mu do niego. Dałby radę? Dobra. Ja sprawdzę tylko ten ciągnik, czy traktor. Czy on da radę rzeczywiście, czy nie? To czekaj, muszę go.
I ile on to ma? 100, 116, co nie? A to chyba ten. Dobra, to Władimira kupujemy. Żartuję, jakiegoś Ursusa, nie wiem jeszcze jakiego. Trzeba na OLX wejść, trzeba popatrzeć, tą nową technologię. I ja, to nie lata. Już takie stare. No, 3 tony. Serio, 3 tony. Więc fajnie. Z tego pola 3 tony sypło. Ajajaj, dużo. Jak na sobie to dużo. Takiego pola, kawałeczka. Dobra, to ja będę sypał od razu się. I się przebiegniemy. Dobra, lecimy. Aj, przebiegnę się, nie będę się tak. O, tu 60 stoi. O, jesteśmy już. Chodź. Moja łąka. A teraz masę i teraz w tym sezonie będzie katowany, a potem 60. Dobra, lecimy. <coughs> Sorry, mam trochę ten płacz. O kurwa ma. Słuchajcie, ja zrobię to tak. Czekajcie, ja to zrobię to tak. Patrzcie. Mazika. Nie będę jeszcze raz cofał odcinka, tylko zrobię mazik. Mazik. I patrzcie. Jak ktoś... Wracamy po przerwie. Dobra, już jesteśmy. Tam chłopaków powiedziałem, żeby mi słupki powbijali, bo ja mam chyba ten jakąś nietomność z prostym jechaniem. Cofaj. Maniek. Cofaj tym Fergusonem. Czekaj. Ja idę tu. Ctrl I cisnę i... Dobra. Jedź tym Ferdem. Pani! Co pani robi? Tym Fergusonem. Dobra, lecimy tym Ferdkiem. Mam nadzieję, że prosto to przejadę.
Mam nadzieję. A jak mówię mam nadzieję, to zawsze mi nie wychodzi. Jak wyjdzie drugi raz, wyjdzie. O panie, jak wyszło ładnie. Dobra, teraz dawaj. Dobra, trzeba tu od miedzy, od krzaków. O Boże! <laughs> Tu będzie chyba rzepak siany, bo chcę teraz rzepak siać w tym roku. Jak nie mam dostępu do tego terenu? To mój teren. Nie jakiejś tam pani starszej. Guco chędzaj, guco saj. Tańcz cały kraj. Kurde, co ja tak skręcam tym Fergusonem? Trzeba tu dojść na pole wejść. Jest most. Jest wszystko pięknie, ładnie. Jeszcze trzeba doprostować po prostu. O, pięknie, ładnie. Tak to się prostuje teraz. W tych czasach. A na temat tego daily, co chcę teraz wrzucać, odcinki będą z tej serii i od 30 do 60 będą też odcinki. Ale troszkę rzadko, bo ta seria mi padła do gustu i myślę, że wam też padła. Nie wyjdzie. I fajnie tu jest ta seria, fajne modziki są z internetu. Ogólnie ten masę mi się też podoba. Chciałem ściągnąć mu kabinę jeszcze. Ale na kabinkę przyjdzie, słuchajcie, jeszcze czas, żeby ściągnąć i przerobić ją do 30, a potem 30 sprzedać. Będzie fajnie, będzie fajnie, więc oglądajcie. Oglądajcie, oglądajcie. Kurde, nie wiem czemu mi ta orka ci nie wychodzi. Coś zaspany jesteś. No. A tu zaoram i będzie git. Będzie odcinek szybki, zaraz będę kolejny nagrywał. <laughs> Sky. Dobra, ja zakręcam od razu.
No niestety. Ten świnki nam się rozmnożyły troszkę. Będę niedługo je jakieś tam sprzedawał. Jeszcze trzeba beczkę do gnojowicy kupić. Ile tego gnoju ogólnie mam? Słuchajcie, widzowie. I gnoju. Łobodnika mam dużo, gnojówki mało. Boli mnie w tej oborze, że nie mogę sypać w ogóle sobie tam pszenicy, ani żyta. Dla mych świnek. Czy ja powiedziałem wcześniej krówek? Świnek, sorry, świnek. Bo ja co chwilę gram na krówkach. Teraz to wyjdzie. Patrzcie, jak wychodzi. Nie no, ładnie kryje, ładnie, ładnie kryje. Powiem wam, ładnie to kryje. Dobra, do góry. Zakręcam to już. Podkręcaj tam. Ogórki kiszone będzie wadzić sadzić. No to będę musiał jeszcze poorać wszystko pięknie, ładnie. 20 minut odcinka. Jeszcze 20 minut mogę pociągnąć ten odcinek. Do góry. Ale sąsiadowi tam urosło, już po żniwach jestem, po wszystkiemu, a on jeszcze nie skosił. Coś tak to ciężko kierownica chodzi. O nie, zablokowała się! O Oje, o Jezus. O Jezus Maria. Co się stało? Co się stało?
O kurde. Co się stało? Nic się Fergusonowi nie stało? Ja wjechałem i na przednią łośkę, ale mnie głowa boli. Dobra, idę po 60. Czekajcie chwilę. Już jesteśmy, minęło jakieś 2,5 godziny. Już jest dobrze. Jest 18, jedziemy tam. Ja się wciskaj gaz, ale zblokowała się kierownica. Bez kitu zblokowała mi się kierownica. Zblokowała nam się kierownica, widzowie. I no dobrze się czuję. Ale ja chyba Maseja nie zgasiłem. No ja chyba Maseja nie zgasiłem. Ale przypał. Bo ja chyba Maseja nie zgasiłem. Od razu poszłem do domu. Powiem wam tak, o, szedłem jak nie wiem co. Czemu jeszcze? Dobra, może się uda to zaorać, co? Bo nic się nie zepsuło chyba. Ja go nie zgasiłem, jak widzieliście, bo się nic nie stało. W sensie. Nie, jest. Zgasiłem go. Ale działa, działa. On działa, tylko boję się o te koła. Trochę. Dobra, słuchajcie. Zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy już. I tylko trzeba odepchać ten pół. Lekko, leciuteńko, leciuteńko. O Jezus, jaki on ciężki jest. Leciuteńko, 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 leciuteńko. O, dobra. Nie, jeszcze troszkę tego na sąsiada pole. Leciuteńko, leciuteńko. I ułożymy leciuteńko, dobra. Dobra, ja tu 60 jadę. Dobrze, że mam te trzy moje traktory. No 30 by go nie wyciągnęła. Nie wiem, czy 60 go nawet wyciągnie. Dobra. Nie no, poszło jak masło. Nie no, ja skręcę jeszcze kołami. Ej, panie. O, bo się ciągnie się. O, panie. Nie no. Dobra, ja 60 tu postawię. O kurde. Ale przypał.
No działa. Teraz ej, akurat teraz siekiera odblokowała. Ej, co jest grane? Oj. Wszystko działa. Ej, ale to było wydarzenie. Ale się przestraszyłem, serio. Ale ja w ogóle klikałem w T, A i D i nic. Serio, nie szło nic. Dobra. Na dół oram. Zobaczymy. No to się jeszcze będzie orało. Mogłem go jeszcze do przodu wyciągnąć, ale jak widzicie, mój masy nie ma zaczepu. Będę dopiero co kupował sobie obciążniki do niego. Oj, teraz akurat... Oj, oj, oj. A, jakaś blokada jest. Będę musiał go... Dam go do chłopaków na warsztat, żeby go tam trochę podrespecili i akurat mi przyjdą te obciążniki, to oni tam założą od razu. U chłopaków na warsztat dam, to będzie dobrze. Tam na 6 dni dam. Pewnie to zejdzie tak 6 dni. To go już jutro będę zaprowadzał, umyję go. Jutro od rana zadzwonię na odcinku i będzie git. Na drugim, bo na tym nie. Oj kurde, trąciłem was, sorka. Ja morkę, że was trąciłem. Dobra, lecimy. Jak on coś ma 7 motogodzin, więc 7 lat już jest u mnie na gospodarce, niedługo 8 lat. No to piszę nawet. Ale to zaoruje. I chyba przejdę na 60, żeby ona mi to zaorała. Ja chcę poorać chyba 60, bo coś ja się tak boję. A widzicie, jak mi ręka chodzi w traktorze? <laughs> Bez kitu, boję się trochę. Ale się... Ja myślałem, że jak ja jechałem chyba 12 na godzinę, czy nie wiem ile. Sam nie wiem, będę musiał, jak wydam ten odcinek, sprawdzić. Ale to śmiga torka. 12 na godzinę to można cisnąć. O, hamulec. No.
Słuchajcie, to koniec tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, łapkę w górę i suba tam na dole. Trzymajcie się, na razie, cześć i w kolejnym odcinku będzie już oddawanie go do warsztatu. Trzymajcie się, na razie. Elo. Aha, i sorry, że nie było odcinka. Dobra, elo. I ten dzisiaj nie będzie odcinka jak coś. Dobra, elo.